On obraził, można powiedzieć, godność nie tylko Polaków, ale wielu innych narodów, państw, dlatego że on twierdził, że skądinąd pytanie jest, jak ocenić inwazję, agresję w Afganistanie. Ja jej nie oceniam pozytywnie, bo żadnego problemu nie rozwiązała, <clears throat> a wiele stworzyła. Otóż państwa NATO były zaangażowane w ten konflikt. Trump powiedział, że NATO przyszło z zerową pomocą, co jest oczywistym fałszem, kłamstwem, nieprawdą. Nie wiem, czy on, nie powiem, że on kłamie, on po prostu nie wie. To jest ignorant, to jest gbur, on nie wie. A gada. O, tak to częstokroć wygląda. No i to musi być jakoś tolerowane, bo to jest prezydent USA. No, nawet jak już tego Trumpa nie będzie w Białym Domu, to po tym, co on robi, pozostanie długi czas jeszcze duży swąd. Użyłem tego słowa. Tak, to będzie cuchnąć jeszcze przez lata po odejściu Trumpa, bo on powoduje, jego polityka, jego zachowania i wewnątrz USA, i w układach międzynarodowych pewne zmiany nieodwracalne. Ale być może, że jak inni powiadają, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło i na przykład pewne zachowania w naszej Unii Europejskiej, w niektórych państwach spowodują przewrotny efekt. Trump chce innych osłabić swoją polityką, ale jeśli oni potrafią się dostosować do tych nowych wyzwań, to to może ich wzmocnić. My też możemy uciec do przodu przed tym Trumpem 2.0.
Tak próbuję, wsłuchując się w to, co pan mówi, odpowiedzieć sobie na pytanie, czy pan jest optymistą, czy pesymistą. Ja w ogóle nie wiem, czy to są dobre kategorie do tego, o czym rozmawiamy, bo to trochę może takie jest upraszczające bardzo, że ktoś...
Często to pytanie słyszę, czasami niektórzy nie zadają mi tego pytania, tylko sami sobie na nie odpowiadają. Więc jak ktoś twierdzi, że ja jestem nadmiernym pesymistą, to ja mówię, nie, to ty jesteś nadmiernym optymistą. Albo odwrotnie, jak mi ktoś zarzuca przerost pesymizmu, optymizmu, to jest odwrotnie. Ja staram się być realistą, ale jak mam odpowiedzieć ostro na pytanie, czy jest dobrze, czy jest źle, to teraz mówię, jest źle. Czy będzie lepiej, czy będzie gorzej? O, to jest wielka sprawa, bo to zależy od definicji i co mamy oceniać. Ale jeśli to ma być jednoznaczna odpowiedź, to mówię, będzie gorzej. Ale od razu muszę dodać, to zależy, o jakim horyzoncie czasowym mówimy. Jeśli ktoś mówi o roku bieżącym, 2026, pod wieloma względami będzie gorzej, pod niektórymi będzie lepiej. Nie ulega wątpliwości, że całokształt trumpizmu, trumponomiki powoduje to, że na świecie jest gorzej niż mogłoby być, gdyby ktoś rozsądny, uczciwy i postępowy był amerykańskim prezydentem, ale Ja jestem też optymistą i tu się zgodzę z tym, w tym znaczeniu, o czym też niejednokrotnie już mówiłem i pisałem. Wszystkie prawie, oprócz naszego osobistego życia, bo życie się kiedyś tam kończy. Wszystkie problemy są rozwiązywalne, o których tu mówimy, ale niewiele z nich nie jest rozwiązywanych w sposób właściwy i dlatego nie będzie rozwiązane. I nie będą rozwiązane. I dlatego na wielu polach sytuacja się pogorszy. Ale powiadam, nie będzie trzeciej wojny światowej. Niektórzy uważają, że to jest nadmierny optymizm, ale o tym też w tej książce piszę. Natomiast będą pewne konflikty. Tak, uważam, że w tym roku na pewno, może nawet wkrótce, wreszcie, po 4 latach, choć mogło do tego dojść już po kilku miesiącach, bez tych setek tysięcy ofiar, zakończy się zbrojna faza wojny w Ukrainie. A konflikt będzie trwał przez pokolenie albo i kilka, podobnie jak ten na Bliskim Wschodzie. Można było uniknąć tej wojny, o czym pisałem w innej książce, Wojna i pokój. Można było zakończyć walki zbrojne wiosną 2022 roku, kiedy już było wypracowane i w zasadzie uzgodnione pomiędzy Kijową a Moskwą porozumienie o zawieszeniu broni, tylko tak, właśnie Amerykanie i Brytyjczycy i to również my wtrącaliśmy się po to, że ależ skąd trzeba wypędzić Rosjan z każdego centymetra zajętych obszarów ukraińskich, a teraz mówi się już o czymś zupełnie innym. No, trzeba po prostu pogodzić się z tym, że nie uda się siłą zbrojną odbić tych bezprawnie, tak, zajętych terytoriów. Więc miejmy nadzieję, że nie będzie wojny na Bliskim Wschodzie, bo ona też trwa. To jest nieprawda, że ta wojna się zakończyła od momentu zakończenia, od momentu ogłoszenia zawieszenia broni i podpisania w tej sprawie porozumienia także z tym udziałem Trumpa, co jest jakimś jego osiągnięciem. Szkoda, że tak późno, szkoda, że tak wielkim kosztem, bo akurat jeśli chodzi o Izrael, to tutaj prezydent Trump i USA mogły wywrzeć presję dużo wcześniej, żeby ukrócić zbrodnie wojenne Izraela w strefie Gazy. Akurat jeśli chodzi o armię izraelską, ona nie byłaby taka, jaką jest, gdyby nie nieustanna militarna i finansowa pomoc amerykańska. Tak jak prezydent Trump nie jest w stanie zmusić prezydenta Putina do radykalnej zmiany postępowania, tak był w stanie zmusić do tego premiera Izraela. Od czasu ogłoszenia zawieszenia broni zostało zabitych co najmniej 500 Palestyńczyków i giną każdego dnia, również ludzie zupełnie niewinni. Ale będą inne konflikty. Będą inne konflikty, które oczywiście Trump będzie kończył i ogłaszał, ile to on tych wojen zakończył. Więc tutaj trudno być Optymistą. To jest zmieniający się świat i te problemy, one mają rozwiązanie. One wymagają negocjacji, one wymagają artykulacji sprzecznych interesów i idei, one wymagają przede wszystkim próby wzajemnego zrozumienia, nie zmuszania innych, żeby się do nas podporządkowywali. Próby, ja wiem, takie jak narzucanie siłą demokracji w Afganistanie od początku były próbami poronionymi i trzeba skończyć, trzeba.
Panie profesorze,
Dobrze by było, żeby było mniej tej obłudy politycznej, bo jak napisałem w jednym ze swoich ostatnich tekstów, i tu powtórzę to, teraz już nawet nie ma zastosowania to słynne amerykańskie powiedzonko do what we say, not what we do. Masz robić to, co ci mówimy, a nie to, co my robimy. To jest ta ich obłuda. Teraz oni już nawet nie mówią, że mamy robić to, co oni nam mówcą, tak, nie to do what we say, not what we do. Że masz robić to, co ci mówimy, bo teraz oni nam w sposób czasami oczywisty mówią rzeczy takie nonsensowne, że nie oczekują tego, że my to będziemy robić.
wspomniał pan o Afganistanie. W Afganistanie zginęło 44 polskich żołnierzy. Nie wiem, czy słyszał pan wypowiedź Trumpa ostatnią, z taką lekceważącą.
To, tak, no ostatnią to jest odpowiedź ostatnia, albo nie ostatnia, bo no może ostatnia, bo akurat rozmawiamy, kiedy on jeszcze śpi o takiej godzinie, ale zanim się nasza rozmowa upubliczni, to on powie jeszcze innych parę nonsensów.
Tak.
On obraził, można powiedzieć, godność nie tylko Polaków, ale wielu innych narodów, państw, dlatego że on twierdził, że skądinąd pytanie jest, jak ocenić inwazję, agresję w Afganistanie. Ja jej nie oceniam pozytywnie, bo żadnego problemu nie rozwiązała, <clears throat> a wiele stworzyła. Otóż państwa NATO były zaangażowane w ten konflikt i pan wymienia naszych rodaków, którzy zginęli. To ciekawe, bo to podkreślono. Trump powiedział, że NATO przyszło z zerową pomocą, co jest oczywistym fałszem, kłamstwem, nieprawdą. Ja nie wiem, czy on, nie powiem, że on kłamie, on po prostu nie wie. To jest ignorant, to jest gbur, on nie wie. A gada. O, tak to częstokroć wygląda. No i to musi być jakoś tolerowane, bo to jest prezydent USA. No, jakiś... Okej, tu. Więc teraz a propos tego, to chcę tylko zwrócić uwagę na to, co zostało podkreślone, że jeśli chodzi o liczbę tych nieszczęśników, którzy zginęli w Afganistanie, w proporcji, w stosunku do liczebności narodu, to najwięcej ofiar ponieśli Duńczycy, nie Amerykanie. Najwięcej zginęło Duńczyków w proporcji do liczby mieszkańców tego państwa. Duńczyków, do której należy ta Grenlandia, której mieszkańcy już usłyszeli N razy od tego Trumpa i jego przybocznych politykierów, że Dania nie potrafi zajmować się tym lądem, tym regionem, który nazwał on a piece of ice, kawałkiem lodu. Zresztą, jeśli już pan mówi o tak zwanych ostatnich wypowiedziach Trumpa i jego bzdurach, to on także podczas wystąpienia w Davos i przy okazji lecąc tam w samolocie kilka razy pomylił Grenlandię z Islandią. Mam nadzieję, że on odróżnia te dwie wyspy na północnym Atlantyku. Natomiast arogancja i ignorancja Trumpa są porażające. I jest oczywiste, że o tym nie będą mówić otwartym tekstem żadni politycy, nawet ci, którzy są bardzo krytyczni w stosunku do amerykańskiego awanturnictwa. Natomiast intelektualiści, niezależni ludzie nauki, mediów powinni o tym mówić otwartym tekstem, żeby sobie przynajmniej zdawać sprawę z szkodliwości Trumpa 2.0, skoro nie jesteśmy w stanie tej szkodliwości całkowicie wyeliminować.